Dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Nie może zabraknąć herbatki. Pod którymś z filmów zadano mi pytanie, jakie podróże preferuję, do jakich krajów, czy do ciepłych, czy do zimniejszych i miejsca w Polsce, jeżeli już, to gdzie lubię wyjeżdżać i jakie miasta i tak dalej. Więc chciałabym się do tego odnieść. Jeżeli chodzi o podróże zagraniczne, to ja jestem raczej typem takiej domatorki, wiecie. Ja nie przepadam za takimi podróżami. Już teraz, no to wiadomo, już teraz nie mam zdrowia, żeby gdzieś daleko się wybierać. Kiedyś żyłam w innych czasach, gdzie nie było takiej możliwości, ale nie, jakoś mnie to nigdy nie pociągało, że tak powiem. Jakoś nie.
Nie. Ja kocham nasze polskie morze, lubię jeździć nad morze. <laughs> Naprawdę, to lubię nad morze jeździć, spacerować brzegiem morza, ale nie jestem typem podróżniczki, na pewno nie. Jadę raz tam, teraz jeżdżę naprawdę rzadko, rzadko jeżdżę. Ale był taki okres, że ja byłam co niedzielę nad morzem, także był taki okres. A zresztą ja tu mieszkam niedaleko jeziora Miedwia, więc to jest jezioro bardzo znane w Polsce, już nie pamiętam, które, czy piąte miejsce pod względem głębokości i szerokości zajmuje, a nie będę zmyślać, bo nie sprawdziłam tego, bo to tak mi przyszło w tej chwili, więc ale jest jezioro piękne, zadbane. Ja na początku mojej przygody właśnie z nagrywaniem nagrałam film właśnie nad jeziorem Miedwie. Tam było święto dyni. To było we wrześniu, jak ja zaczęłam właśnie nagrywać we wrześniu w 2022 roku. I to było święto dyni i tam właśnie to jezioro Miedwie. Pięknie zagospodarowane, to bliziutko. Latem jeździ tak zwana zielona linia, autobusy, także wychodzę na uliczkę następną, poprzednią i po prostu jadę. Tam jest gdzie spacerować, to nie tylko, że jest tylko miejsca są do opalania, tam jest miejsce dla wszystkich. Jest taki chłodek fajny od tego jeziora, drzewa, deptaki, ławeczki, no, lokale gastronomiczne, także tak jest wszystko zadbane, że można tam po prostu sobie jechać i odpocząć. Nie musi się jechać kilometry gdzieś tam, żeby wynająć jakiś domek. Chociaż ja tu nie muszę wynajmować domku, bo ja mam 3 przystanki i jestem nad jeziorem, także ja mam bardzo blisko. Także tak można, ale to też jadę raz kiedyś, po prostu nie mam takiej ochoty, żeby jechać, bo jak przyjdzie upał, gorąco, to tak też jest inaczej, bo w tej chwili to człowiek tak inaczej to przyjmuje, że ach, tak, będę, ja tak sobie myślę nieraz, będę jeździła, ale przyjdą te upały, gorąco, do tego autobusu, to się już nie chce, <laughs> naprawdę już człowiek taki wygodny się zrobił, chociaż tam, tak jak mówiłam, jest bardzo przyjemnie, naprawdę. Także nie preferuję w tej chwili takie wycieczki jakieś, nawet i po kraju, jakieś wycieczki, czy tam jakieś no, wyjazdy, jakieś już, ja już szukam takiego komfortu psychicznego, fizycznego. Nie lubię tej gonitwy takiej, bo to trzeba tu zwiedzić, tam jeszcze. Ja już chcę takiego spokoju, idę tam, gdzie ja chcę i po prostu i tak mi jest z tym najlepiej. Bo to tak wiecie, jest inaczej, jak człowiek jest zdrowy. Gdybym była zdrowa w 100%, to nie wiem, może to by inaczej wszystko wyglądało. A tak, no to no, muszę myśleć jeszcze o innych sytuacjach, które mogą mnie spotkać i nie ma sensu, jak to mówią, ryzykować. No nie ma sensu ryzykować. Ale morze polskie kocham i z przyjemnością zawsze tam wracam. Zawsze. Także zimą też byłam na takim turnusie z Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Na takim turnusie świąteczno-noworocznym. To było, no nie wiem, czy 4 lata wstecz jakoś tak, ale niedawno. I to też było bardzo fajnie. To było w Świnoujściu. Bardzo, bardzo przyjemne miejsce i naprawdę świetnie wypoczęłam, nawet zimą spacerować brzegiem morza spacerowaliśmy aż do Niemiec, także fajnie, fajnie, miło wspominam ten czas i morze, morze, polskie morze. To najbardziej mnie bierze, że tak powiem. <laughs> Najbardziej mnie bierze. A tym bardziej tu w Stargardzie jest tyle parków, jest naprawdę gdzie wyjść, posiedzieć na ławeczce, zieleni, pięknie to wszystko zagospodarowane. W ogóle Stargard jest bardzo zielonym miastem, naprawdę. Tu u mnie, jak Wam pokazuję, to wszystko tu koło siebie, to co Wam pokazuję, te kwiatki, te rośliny, to wszystko naprawdę zadbane. Ludzie tu dbają, dbają. I to jest aż jest czym oczy pocieszyć, jak się idzie na spacerek, popatrzy. Z jednej strony takie kwiatki wychodzą, z drugiej takie. No przyjemnie, naprawdę przyjemnie. Także cóż, to byłoby chyba dzisiaj na tyle. Chciałam odpowiedzieć na to pytanie, bo znalazłam je właśnie pod filmem i mówię, później gdzieś mi umknie, zapomnę. Ktoś mi zadał to pytanie, więc wypadałoby odpowiedzieć na nie. Tak więc nie, już podróże takie jakieś dalekie to już nie w moim zasięgu, a nawet za tym nie tęsknię, powiem Wam szczerze, bo nie mam takiego charakteru jakiejś podróżniczki, ja jestem taka domatorka. Ja lubię po prostu dom, lubię przebywać w domu i to dla mnie jest chyba najważniejsze. Jadę gdzieś jak muszę, o tak powiem, ale żebym tak sama, dobrowolnie, przecież mogłabym, ale jakoś tak nie, ja jakoś tak mnie jakoś tak gdzieś tu w pobliżu, owszem, tak, ale żeby sobie do domu wrócić na spokojnie, ale tak dalej, no to raczej nie. Chociaż może jeszcze się to zmieni, nie wiem. Jak na razie to jest tak i tak właśnie odpowiadam, że żadna ze mnie podróżniczka, żadna ze mnie znawczyni ciepłych krajów, nie byłam nawet w ciepłych krajach i nie zamierzam. Także tak to wygląda. Dziękuję Wam pięknie za to, że zajrzeliście do mnie. No już mamy święta prawie że tuż, tuż. Świąteczny nastrój. Wszystko jeszcze przed nami. Dziękuję pięknie. Trzymajcie się zdrowo. Na razie. Do zobaczenia.
Dzisiaj upiekę babkę, tak zwaną zebrę. Jedni mówią zebra, inni mówią rabatka na nią, ale to jest właśnie taka babka na oleju. Bardzo szybka w przygotowaniu i smaczna. Składniki podam najpierw. 3 szklanki mąki, 1 szklanka cukru, 4 jajka, 1 szklanka oleju, 1 szklanka wody. Proszek do pieczenia, cukier waniliowy, olejek, no i kakao. Więc z tych składników wykonujemy ciasto w ten sposób, że jajka razem z białkami utrzemy na w miarę puch z cukrem. Do tego później dodamy wszystkie składniki. 3 szklanki mąki wymieszanej z 2 łyżeczkami cukru, szklankę oleju, szklankę wody, no i cukier waniliowy oczywiście, olejek. I podzielimy tą część i podzielimy na dwie części. Do jednej części damy łyżkę kakao. No jakie kureczki sobie siedzą, czy to koguciki są. 4 jajka ubiłam z cukrem i z cukrem waniliowym. Taka to jest konsystencja. O, zobaczcie. Ładnie ubite. Żółtka też ładnie porozcierane. Że tak to ma wyglądać. To już jest przygotowane. Za chwileczkę będę wykładać na blaszkę. Foremka przygotowana, natłuszczona, wysypana bułką tartą. I teraz będę na przemian wylewać to ciasto. Białe na białe, ciemne i tak cały czas, aż tu się ładnie będzie tak rozlewać po tej foremce. U mnie bardziej będzie pewnie łaciata ta babeczka, bo daję równocześnie z każdej strony białe, później ciemne na to. Taka będzie łaciata. Bo gdybym chciała taką typową zebrę, to bym musiała tu z jednej strony, żeby takie paseczki wychodziły. Ale ja nie będę się w to bawiła, będę po prostu zrobię na przemian. Gotowe do pieczenia. Ląduje w piekarniku na 50 do 55 minut w temperaturze 185 stopni, góra, dół.
No, babka pięknie wyrosła. Jeszcze jest gorąca, dopiero wyjęłam z piekarnika. Jak ostygnie, to pokażę, przekroję, pokażę, jak wygląda w środku. No, ależ aromat się unosi. Pyszna będzie na pewno. No i zobaczcie, jaka babeczka. Wysoka. Super. Jeszcze jest gorąca, więc na razie jeszcze nie może być rozkrojona, ale będzie. Tak wygląda babeczka. Apetycznie. Można ją polać lukrem, czyli cukier puder i sok z cytryny. Można polewą kakaową. Ona będzie posypana cukrem pudrem, ale teraz pójdzie do lodówki. Po prostu zamrożę ją. A tak wygląda. Apetycznie. Oczywiście degustacja musi być. Już kawałek zjedzony, przepyszna. Bardzo smaczna. Mięciutka, pyszna.